Siema, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No dzisiaj przejdziemy sobie świątecznego parkura, takiego jakby niby pisało w opisie, że łatwego, jak czytałem na minecraft mapy kropka p l. Oczywiście link do mapeczki macie w opisie, możecie zostawić oczywiście diaksa, więc jeżeli chcecie, zostawcie, naprawdę polecam, a ja nie będę tutaj przedłużał i będziemy lecieć y, z mapeczką. To tak, informacje na początek sobie polecimy. E, tak wygląda spawn point. Złoto i płyta, ok. E, mapa tworzona na wersji jeden dwanaście dwa. Mapa tworzona piętnaście godzin. Mapa składa się z ośmiu poziomów. Na mapie spawn pointy jednak, gdy, gdyby było dla ich... Ciebie za mało używają komendy spawn point. Spoko. Kanał twórcy. Tutaj macie kanał twórcy. Macie po prostu link w opisie też do kanału twórcy, jeżeli ktoś chciałby wbić. Tutaj mam jakieś dźwignię. Macie tam e, w opisie link, więc możecie sobie też wejść. Tu mam jakiegoś chyba easter egga. Mapa z dedykacją dla Verteza też była. Mm, więc tak. Idziemy zobaczyć dalej. Informacje przeczytane. Teraz autor. To co tutaj wi-, wiadomo, benek kropka p l. A tam chyba nic już nie ma, tam nie ma nic, więc co? Będziemy lecieć ze startem mapeczki. I klik. Poziom pierwszy, wczytywanie. Mm. To co, lecimy z parkurem, nie? Oh my god. No pisało, że łatwy parkour. Myk. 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 Tutaj sko- o, o nie, jestem najgorszy w takie rzeczy. Nie wierzę w takie gałgaństwo po prostu. Trzeba to przejść normalnie. Na... Normalnie. Myk. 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 Myk, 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 myk. Dobra. Tu mamy spawn pointa już, dobra. Myk. O Jezu, ale bym teraz spadł do tyłu. Myk. A, i spadłem. Dobra. Dobra, jestem tutaj. Okej. No nie. Nie wierzę w takie gałgaństwa kompletne. Dobra, musimy to przejść. A, dobra. Myk. No nie, ale jeszcze jedna jest, jest rzecz. Jeżeli ktoś by się pytał, jakie paczki teraz używam tekstur, to mogę wam pokazać takie tej e, tekstur używam. Macie do tej paczki link w opisie. E, więc jeżeli ktoś sobie chce zagrać na takich teksturkach, jakie mam aktualnie, to może sobie wbić w opis i sobie pograć. Co ja robię, kurde, biegnę na spawn. Dobra. Mm.
Myk, dobra. Jesteśmy tak. Aj. A, tak będziemy, kurde, skakać. Ja chyba te spawn pointy zacznę robić, kurde. Dobra. Hmm. Ja tam nigdy nie doskoczę. Kurde. No, coś mi się nie udaje. Spróbujmy teraz tak. No, nic taki, nic z tego. Tak nie zrobimy. Myk. Dobra, jesteśmy tutaj. Hop. No super. No nie wierzę, no. Kiedy ja to przejdę? Aż tam do choinki. Hmm. Niby miał być taki śmieszny pa parkour. Hmm. No super, no tak, będę ginął i ginął, no. Tego nigdy nie skoczę. Hmm. Ajaj, nigdy nie przejdę tego parkura, hallo. Hmm. No śmiechowisko po prostu, no śmiechu warte, no, no, no co ja tutaj, nic nie poradzę, no. No nie przejdę tego nigdy, będę się tak zabijał i zabijał, no. To są jakieś jaja. Hmm. Akurat ja i parkour. Co ja napisałem? No. No tam nigdy nie doskoczę, co jest? Tutaj nigdy na ten blok nie doskoczę. Już było tak blisko teraz chyba. To trzeba chyba zrobić double jumpem po prostu. Tak, to trzeba zrobić chyba z double jumpem. Więc zrobię, zrobimy to tak. Jest, udało się. Dobra, tutaj sobie na, na luziku przeskoczymy. Spawn pointa to sobie zrobimy. I teraz to też trzeba zrobić z tym. Okej, jesteśmy tutaj. Tutaj od razu spawn point leci. Wiedziałem, że tu spadnę, po prostu wiedziałem. Wiedziałem to, nie? Czy tu spadnę. Hmm. Kurde. Dobra. Hmm. Szybciej musimy to zrobić. Myk, myk. Aj. Jak ja tam, kiedy ja tam doskoczę, jak, kiedy i po co? A! Hmm. Myk, myk. Jest.
Tutaj sobie już spawn pointa zrobię, bo nie będę tam tego trzy razy przechodził. Dobra, okej. Doszliśmy na koniec. Co teraz? A, tu jest przycisk. Myk. Poziom drugi. A, nie wierzę w to. Tylko jakiś bałwan kolejny. A, myk, myk, myk! No jak ja mam tam doskoczyć? No tego to ja już nie wiem. Tego to ja naprawdę nie wiem, jak ja mam tam doskoczyć. Mm. Trzeba z double jumpem chyba zrobić. Da się tam doskoczyć w ogóle? Oh my god.
The fire crackling gently all the while. Snow is falling down.
No.
Guess everything's just right.
Ile to jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery. To jest pięć kratek, no przepraszam bardzo.
Everywhere I go, it's Christmas. Our town filled with
Przecież tak się nie da tego zrobić.
and delight.
O M G, dobra.
Choice brings
Ale mapka fajna, taka ładna, śmieszna. No. No i nigdy tego nie przejdę. Gałgaństwa. Mm. No. Hop, hop, aj. No nie. Jak ja mam to przejść? Hop, hop. No nie wierzę. <laughs> Ja tego nigdy nie przejdę. My god. Mm. Dobra, doskoczyliśmy tutaj. Teraz myk. Myk. No i przepraszam, jak ja mam to doskoczyć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hmm. Muszę się chyba wybić z tamtego rogu po prostu. Jest, udało się, dobra. Nie, tu spawn point musi polecieć na sto procent. Dobra. Wiedziałem, że tu musi polecieć spawn point, ale się udało w końcu. Dobra. Mm. Dobra, myk. Wiedziałem, że tu spadnę, po prostu ja wiem, że na każdym bloku mogę spaść i to jest prawie pięćdziesiąt procent tego. sto procent, że prawie teraz. Będę ginął wszędzie. Dobra, jestem tutaj, to już daję spawn pointa od razu. Myk, ajajaj.
Jest, udało się, beka.
Those winters we would spend
Dobra, w końcu spawn point jest tutaj. Dobra.
been
No chyba, chyba nie, no chyba nie, no chyba nie, no.
tomorrow's Christmas.
Hmm. No wiedziałem, no jak ja mam to zrobić, ja się pytam. Myk. Naj. Kurde. Jest, dobra, jestem królem tego parkura tutaj. Srulem. Jestem srulem tego parkura. Dobra. Udało nam się. Aha, tu slime block teraz po slime blocku. Jest, dobra, jesteśmy dalej. Okej. Mm, super.
Can't wait to hold you.
Tutaj trzeba spawn pointa zrobić. Dobra. Widzę, że autor się kieruje po takich skokach. Hmm.
Do what we wanna do.
Dobra, zrobimy tutaj sobie spawn pointa teraz.
And kiss under the
No czemu ja tu spadam? No czemu ja puszczam tego shifta? A, super. Super, no po prostu.
I'm on my way.
Dobra, udało się nam. Teraz jesteśmy tutaj. I teraz trzeba to... Dobra, jesteśmy tu, dobra. I mamy spawn pointa kolejnego. My tego nigdy nie przejdziemy. Tak szybko. Dobra, nie wierzę w to. Myk! A, dobra, jesteśmy tutaj. Dobra, jesteśmy tutaj. Spawn point leci. Tutaj to nie muszę zrobić chyba spawn pointa. Seriously? Seriously? Ah. Dobra, weźcie, dajcie mi jedną, jedną szansę, żeby tam chociaż podlecieć, bo <laughs> ja tego nigdy nie przejdę. Nie, no nie, nie, nie. No. Ja nie, ja nie będę żadnych tutaj spawn pointów robił, ja to przechodzę. Tyle.
Coming home.
Dobra. Ja to przechodzę na game modzie, mam to gdzieś. Mm. Nie, tak nie będę grał, bo to, to, to tak mapki nigdy nie przejdę. Kurde, parkour jeszcze. Nienawid- mój znienawidzony parkour, nie? Mm. Dobra, jesteśmy tu. Myk. Myk! A, dobra. Myk. No nie. Dobra, jesteśmy tutaj. Ach, super. No nieźle, no po prostu ja tego <laughs> nie cierpię tego parkouru. Nienawidzę takich mapek. Poziom trzeci w końcu. Prezent. Proszę mi tutaj nie padać. No ten poziom chyba... A, myślałem, już myślałem, nie? Mm. Coś się nie udało. Nie udało się. Myk, dobra, jesteśmy tutaj. Tutaj już nie. Dobra, jesteśmy tu. Nie. Hop, dobra, jesteśmy tutaj. Mm. Dobra. Hop. Dobra. Dobra, my... Ojej, oj, ale tutaj spadłem teraz agresywnie. Dobra, lecimy. Najgorzej. Myk. Dobra, jesteśmy tutaj. Mm. Nie, no po prostu nie wierzę. Mm. Dziadostwo. <laughs> Oh my god. Ugh. Jeśli ktoś jest nowy, może zasubskrybować kanał przy okazji, jak ja skaczę sobie tutaj. Macie czas. Taki trochę odcinek luźniejszy, ale wkurzający. <laughs> Dobra. Gdzie teraz? Tam. Dobra, jesteśmy. I teraz ostatni skok taki. O, dobra, jesteśmy. Dobra, przechodź to. Ajajaj. Dobra.
Hop, dobra, jesteśmy tutaj. Myk! No nie wierzę, no jak ja spadłem, no jak ja spadłem, no. Się pytam, jak ja spadłem tutaj. Hop! No jeżeli odcinek się wam spodoba ogółem, e, wtedy po prostu zostawcie lajka pod odcinkiem, bo po prostu mnie bardzo to wspiera. Jeżeli odcinek się wam spodoba, e, wtedy odcinek jest coraz wyżej, jeżeli e, może się wyświetlić pod każdym prawie e, tagiem, tylko po prostu musicie lajka trzeba w górę zostawić. Jeżeli tutaj dobijemy dwadzieścia lajków w górę, lecimy z kolejną mapeczką i tak będziemy lecieć z kolejną mapeczką, więc X D, ale fajnie by było, jakbyście dobili tutaj e, dwadzieścia lajkaczy. No nie, kiedy ja tam doskoczę, no. No nie. Kurde, już mnie ręka boli od tego. Hop! Nie, nie, nie. <laughs> Najgorzej. Eee, hop! No. Hmm. Trzeba z double jumpem chyba zrobić. Nie, tego... Co? Czemu ja tego nie umiem zrobić? Aha. No to z pięć kratek. Tego się nie da zrobić. Chyba. No chyba, że... No ale jak? Jest, udało się, dziwne. Dobra, ale tu byłem już. Hop. Dobra, myk. No jakbym teraz spadł. Oh my god. No jak? trzysta sześćdziesiąt? Co jest? Hm. Jak ja mam to zrobić? Dobra, udało się nam. Dobra. No i ja będę kończyć ten odcinek w tym momencie, ponieważ nie mam co przedłużać dalej odcinka, ponieważ są wszystkie prawie takie same poziomy, jak możecie zauważyć. Teraz mamy kominek i po prostu będziemy przechodzić takie parkury, ale ja nie będę z tego robić dwóch odcinków, bo się po prostu nie opłaca, ale jeżeli mapeczka się wam spodobała, dajcie lajkacza w górę tutaj e, pod odcineczkiem. E, no i możecie sobie zagrać na mapce, jeżeli chcecie sobie dokończyć więcej poziomów, ponieważ ten odcinek by trwał dwie godziny, jeżeli bym robił takie coś. Chyba że chcecie odcinek drugi, z drugiej części tej mapki, to napiszcie w komentarzach. A jeżeli nikt nie napisze, to po prostu nie będę nagrywał drugiej części, na jedno wyjdzie. No i dzięki wam za oglądanie, jeżeli dotrwaliście do końca, wiecie co robić, udostępniajcie filmy kolegom, <laughs> jak możecie. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnych i eluszka wszystkim, siema.